Z tej strony pshemkopl się kłania, zapraszam Was na kolejny odcinek Farminga na naszej nowej serii, która jeszcze nie ma nazwy. Dzisiaj ze mną jest jak zwykle Tomo,
Siemanko.
jak zwykle Brodacz.
A witam serdecznie.
I nie ma Duszka, i nie ma oczywiście Henia, normalka, ale za to jest KRZYCHU ŚLĄZOK. Dzisiaj będziemy się zajmować kukurydzą. U mnie mam dwa pola do zrąbania, to będziemy je rąbać. Wozić do nas na ten kartofle na razie odłożymy, bo już mi zgryzły te kartofle. Więc panowie, do powodzenia w pracy.
Dzięki. Nie wiem. <laughs> A po drugie ci nie powiem, bo mam wyłączone chudy. A po co?
Ty, ale tu ta przyczepa to i w tą stronę będzie tam. Jedź.
Jadę.
Prosto jest tam. Gdzie? Gdzie? No.
Podjedź, żeby nie walić drzewo.
Jadę 10, ty.
No to jedź. Tylko że jadę 8 i się wyprzedzam.
Bo ja mam lagi, ty. Będzie dobrze.
Do krakowskim targiem pójdziemy 9.
Ja idę 9, ty.
A ja jadę.
<laughs> No ja w sumie też.
Podjedź tam to jest
Ale te czerwone ustrojstwo to fajna rzecz jest.
Fajnie wykręca, ty.
Powiedz, ile lat jeszcze
A ja tam wiem. A zarobić na nowy.
Idź na ruski targ, to dostaniesz stare, ale jak nowe, ty.
musi być nowe, bo to ja linii tego nie pomaluję. To musi być.
Ile tam masz?
Ty, 38%.
Aha.
To jest duża przyczepa.
No, z mojej perspektywy to nie wygląda.
Bo twoja perspektywa jest zawsze w krzywym zwierciadle.
Jak zwykle. Nie? I powiem ci, że znowu mnie to lepiej. Tak się kurde cofam i przyspieszam.
Znowu przed odcinkiem wymieniłeś się na
Chyba tak. A powiem ci czemu, że jak się odpala te ustrojstwo, to ma fajny dźwięk.
No. No fajna, ona w ogóle fajna jest ta ciągarnia.
Dookoła lecimy, nie?
Tak, tak, tak.
Cały czas?
Teraz, ze dwa razy. Dawaj, dawaj.
Ło kurde, ale zarzuciło ty.
Ty koło mi rąb, wiesz.
No właśnie, bo mnie zarzuciło ty.
Ja na opony nie zarobię.
Ale kupisz od ruskich.
Czy my nie zarobimy?
Ja tam zrobię.
No tam stara.
O kurwa. Ktoś mi tu gruzu nawalił. Ty poczekaj, bo ja tam nie mam jeszcze. Sypiesz na ziemię.
Nie, bo na przyczepę.
Nie, tam nikt ci gruzu nie nawalił, tylko Tomek bawił się kurczę w lotnisko Passata.
Ty, ta przyczepa jest coś z tego co ona.
Co z tego co no, co z tego co no?
Tańczy jak chce. Dobra, to mu przestań, ja to jadę wysypać.
No właśnie widzę, że jest full.
I zamienię przyczepy, wiesz?
Aha, to ja idę na papierosa.
Widzisz, co się z tą przyczepą robi?
Widzę, widzę.
To widzisz, tańczycie przyczepami.
Ty, ale jak...
Ale on tańczy jak w tym, jak Farm Expert.
Powiem ci tak. Tańczy jak szalona, ty.
A tu mi ciągnik podrywa do góry, ty. Nie będę patrzył. Ty normalnie z kabiny mnie tu wyrwie zaraz. O kurna, to jest błoto, przejadę.
No, nie wiem.
Ciągnij, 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 ciągnij. Poszedł.
Ja to ledwo co żyję, wczoraj nie spałem.
No.
Nikt cię nie bronił.
Właśnie.
Ale kurczę, nikogo nie było, to trzeba było pola samemu pilnować, więc nie został kurczę na noc.
Jak nie dostał? Przyjechała ochrona i była.
Tak, my swoją ochronę mamy.
No właśnie.
No taką ochronę masz, jak kuchnia piesowi grilla opierdzielił.
No bo już się nażar, teraz pilnuję gospodarki. Jeszcze mam takiego ducha psa, nie? Nie no, masakra jest z tą przyczepą. Drift.
Ja to kurde pół odcinka to ja postoję.
Będę miał zdjęcie na wizytówkę z tego.
Ja już mam.
Z tej przyczepy?
A nie, bez tego to nie. Nie mam jak jeździć z tym. Ale coś tam wykombinuję.
Ja ją odstawię na bok, a wysypię kartofle i będę tam to jeździł.
Kartofle.
Ziemniaki.
A panowie, wam jak idzie, ty? Aha.
<laughs> Spuentował.
Okej.
On nie wnika.
No co?
Mnie to nie interesuje, mnie to nie obchodzi tam. Nie chcę iść.
Też takie ogłoszenie parafialne dla widzów.
Czy?
Postanowił, żeby ja wystartować swój kurczę kanał, też nagrywać z farminga. Miejmy nadzieję, że się uda, jeśli sprzęt pozwoli.
<laughs>
Perspektywa.
Się podniosę płota. No nie,
Ty może tak nie mów ty,
Czemu?
bo tu jest ich kilka.
Zagram pod
Słyszysz?
wysypię pyrki i już.
Ale które były pole kurde kosita?
Po drugiej stronie ulicy.
O, obok mnie to nikogo nie ma.
Tomek jak zwykle okulary założył sobie od butelki i nie widzi, co jest.
Pożyczył od stępnia z 13 posterunku.
Ja wszystko widzę, ty. Ja pół To postoję.
No, to możesz iść na przystanku, ludzie czekają na taki autobus, pojedzie, podjedziesz do domu.
Na ten przystanek nie pójdę.
A co, wstydzisz się powiedz?
Nie.
Najgorsze, że nie pamiętam, gdzieś tu kartofle wysypywałem.
Tam koło wapna chyba.
A, tu.
To jeszcze wysypać. Jeszcze wypróżnić. Z przyczep.
To ja tego próżni w realnym świecie.
Nie, tutaj na pewno nie, to tam.
A tam koło tego było.
No kurde, króla psuje.
Koło wapna było, ja patrzyłem.
A, są, dobra.
No, to się zauważyłem.
Dobrze ci mówię, czy nie? Czy mi się myli z inną mapą?
Ty się za dużo wapna najarałeś.
Ja nic nie jaja. Ale wapno jest.
Kurna, ten pies mnie tu dobija.
Krzyczę Krzychu. To było.
To ja se potrąbę.
Tylko uważaj, jak tym rozsypujesz, bo takie wielkie góry się robią, nie?
Ty, tutaj to są buraki. No. Koło wapna są buraki.
No wiem, że jestem burakiem, nie musisz obrażać.
Ale gdzie się kartofle zwala?
Jeszcze, ostatnie co widzisz?
Kurna, nie wiem, gdzie tu się kartofle sypie. Już naprawdę te kartofle to mi zbrzydły.
<laughs> Może my nie mamy tej pryzmy.
Chyba tak, wysypię normalnie.
Ale nie na środku podwórka, ty. Ej, mam takie pytanie.
Znowu. Uwaga. Krzychu jedzie.
Nie. Kurde, ten jego dzwonek to jest głośniejszy niż kurde pół gry, ty.
Pom, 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 pom.
Dobra, jadę. A mój ma takie tylko tit.
Ale kurde, ten Krzycha ciągnik to zagłusza wszystko. Jak trąbi. No ja już czekam, ty.
Szczekaj, szczekaj. Bo psy nie szczekają, u nas to chociaż ty poszczekaj.
Śmieszne.
<laughs> Jak szybko załapał.
Wiesz, ja nie mam aż tak szybkiego procesora.
<laughs>
Ani ramu, ty. A które ty jedziesz?
Normalnie, żeby chyba zgodnie z kierunkiem drogą jadę.
Na koło pola, czy?
Nie, przez pole nie będę jechał.
A ja nie mówię ci, że przez pole. Tu jest druga ścieżka i...
I musiałbym zawracać.
<laughs> No.
A tam ta ścieżka to jest taka, że wiesz.
Fajna jest.
Właściwie nie wiem.
A może nie jechałem.
Dobra, jedziemy.
Ja jadę. Ale powiem ci, Przemek, że ja nie słyszę twojego zetora.
No bo twój jest głośniejszy chyba niż mój. Ja też swojego zetora nie słyszę.
Ale ja byłem tam na farmie, jak mnie mijałeś, to nie słyszałem silnika.
Jasne.
Bo ja mam bardzo dobrego zetora.
Ale...
Jeszcze lepszy tłumik.
To ci gówniara? Chcesz to chłopak? Myślisz?
Tak. No i co jeszcze powiecie? Bo tak jakoś cicho jest.
No to teraz tak, o masz, dawaj suchara, dawaj suchara.
Nie, bo ja nie znam się.
Nie, nie, nie znasz. Na TeamSpeaku co 5 minut wymyślasz coś.
Ale nie wiem, czy mogę.
Możesz.
<laughs> Na pewno?
No, bo jak tak dalej będzie, to Przemek Zrobię specjalny segment na YouTube, Suchar Tomasza.
O, ty, nie głupi pomysł.
Czekaj, zaraz wymyślę. Ale każdy...
Suchy Przemko i suchar Tomasza.
Co masz, no?
<laughs>
Ja nie jestem taki suchy, ty.
Nie no, ja to Przemkowi już mówiłem, że jak był ten, to Przemek normalnie by w moje ciało wejść, jak parasolka w moje ciało.
Tutaj nie, tutaj normalnie pojedziemy, wiesz? Objedź dookoła i...
Ale ja mam tu ten drzewo.
No to chyba omiń drzewo.
Którego ja mogę suchara opowiedzieć?
Najlepszego.
No nie, bo to jest najlepszy mój suchar to jest tak suchy, że ja się z niego nawet nie śmieję, ty.
<laughs>
Czym go ja nie wjadę, bo tu stoi PKS.
Jezu. Było za PKS-em wjechać, za przystankiem, z tamtej strony.
To już się cofam.
Kurna, no to naprawdę wygląda jak taki wielki wózek widłowy.
Może to jest na podstawie, nie? Bo ruskie to wszystko wymyślą.
Dawaj, dawaj.
No.
No co tak? Przemek skromnie na jedną przyczepkę.
Bo tylko tyle mam, bo druga mi buguje. Baguje.
To trzeba wymienić. Na taką samą.
Tak, sprzedamy tą.
No ale za jakiś czas.
O, Tomo.
No.
Jak ja pojadę wysypać się, to ty weźmiesz tego swojego białego ruskiego,
Da. No. On jeszcze...
kopaczkę,
Ale on jest czerwony.
odczepisz kopaczkę i pojedziesz do sklepu, przyprowadzisz drugą przyczepę.
No. Dobra.
Chyba że chcesz, to w stodole stoi Ferdynand, możesz Ferdynandem jechać.
Nie chcę felka. Ja mam białą różkę.
I dwa mokrzyny stoją, jak chcesz.
Ja mam białą różkę. <clears throat> Czekaj tu powoli, bo słup.
Ja sobie specjalne zamówienie zrobiłem, nie? Normalnie będę ten gabinet przemalowywać muszę. I no, mój ryj chcę sobie na maskę wkleić na Władka, nie?
A po co ci?
Do świniowozu.
Wiejski tu mówisz, nie?
Tam on się nie zobaczy, to...
Ej, no, widziałeś, jak Henio ładnie maluje?
Świnie. Tak widziałem.
Krzychu?
Bardzo ładny kolor.
No to 60 jak pomalował.
No.
Normalnie pędzlem zapierdalał. Zapierdzielał.
Ile masz procent?
97, 98,
A my mamy 18.
99. Stop.
A my mamy...
Zgaś ustrojstwo, bierz Białoruśkę, jedź do sklepu.
Jakby co, to mamy na liczniku 18 minut.
Dobra, spoczko. Do sklepu.
Ale tu jest.
Jeszcze ja będę musiał tam pomóc. Dobra, 4, 5 maksymalnie.
W sklepie stoi przyczepka, jedź po nią.
Jadę.
No, a tą trzeba ścianę zapiąć. Żeby nie denerwowała moich wyrobów.
No.
<coughs>
Będę malował Zetora, nie?
Tak, tak, tego Krzysiu Zetora od ciebie co mam.
A ja będę miał...
Będzie niebieski, wiesz, taki jak ten kombajn do buraków Anna, taki będzie.
A ja dodam sobie do mojej Białoruśki możliwość, żeby się brudziła.
To ja go ci pobrudzę.
A ty nie umiesz.
Usiądę, nasram na maskę i...
<laughs>
<laughs> Ja cię kręcę, mi zaraz most tu wyrwie.
Ja muszę wymienić sobie tłumik od tej Białoruśki, bo ktoś założył rurę PCV i...
Tam, że chciał, masz PCV.
No tak.
Polichlorek winylu, czy jakoś tak to było, nie?
Nieważne, taki dziwny plastik.
I mam światło od roweru na masce.
A dynamo masz?
Nie wiem, bo to chyba alternator jeszcze co.
Jak nie masz dynama, to jak to będziesz ten?
No zaraz ci zaśmieszę i zobaczysz.
Musisz sobie jeszcze pedały zamontować.
Mam.
<laughs> Zanim on wróci, to ja kukurydzę zmiotę, co?
Ja jestem szybki, hej, hej.
Już niewiele. I tak nawet nie przeczekam tego, bo to ja tu zaraz zostawię, nie?
Przemko, zamienimy się?
Miałeś przyprowadzić przyczepę.
No to już jadę.
Mamy 21% w silosie.
I 21 minut.
O.
Akurat będzie pełno, to resztę pójdzie na ziarno i dobra.
Dobra, teraz będę się głowił, że tą kurtkę to wysypać, zanim dojadę.
Ale co? Ty jedziesz do nas na podwórko.
A to co, z waszego pola naszego siebie wziąć? Dobra, jadę do siebie.
Nie!
Jak będzie pełno, to możesz. Krzyku, co ci porabiasz? Będziesz ubijał? Ale fajnie zrobione to wszystko jest, nie?
A
Te mury takie zielone.
powiem ci,
Ta mapa mi się strasznie spodobała.
Przemko,
To jest to samo leśnictwo, nie? No ale można powiedzieć, zarąbista gospodarka w tej mapie, nie? Ja niby pod leśnictwo samo zrobione, nie?
To znaczy, ogólnie ona była najpierw zrobiona normalnie. Był właśnie, bo później była przerobiona pod ten mod forest coś tam, nie? Do lasu. Na 13.
No daj Krzychu, no co ty?
powiem ci, Przemek, że żeś kurde zrobił taki zakup, że hej.
No hej, a co?
Niby nowa przyczepa, a brudna jak cholera.
Bo którędy jeździsz?
Asfaltem.
A jeszcze ją musisz podczepić tutaj do mnie.
Do ciebie? A gdzie stoisz?
Koło kombajnu.
To jadę.
Tego ciągnika też nie potrafię pomalować.
Oni muszę jechać polem.
Jakim polem?
No ziemniakami. Bo na tej to mnie telepie.
Znowu cię telepie.
No na tej kurde polnej drodze tak.
Podjeżdżaj prosto przyczepą pod tą przyczepę, odczep się i odjedź. Jeszcze, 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 dobra. Odczep się i odjedź.
Mów jak, bo nie widzę.
Ja też nie widzę, czekaj.
W ogóle mi się podoba, że wszędzie jest szeroko, szerokie bramy, szerokie wyjazdy.
Dawaj na prawo jedź. No na prawo, mówię ci. Słyszysz?
Myślisz, że tak na polu to łatwo przyczepę pokręcić?
<laughs> No.
Jeszcze ta przyczepa ma luzy na krancie.
No co żeś kupił? <laughs> O, o. Jeszcze trochę. Już, dawaj do przodu, do tyłu. Znaczy, cofaj się.
Już? Podczepiona?
Tak.
Pięć, 2, 3. Wybieraj maszynę i jedziesz.
Sorry.
Ja nie chcę nic mówić, ale 25 minut przeszło. Jakby co?
No przeszło to przeszło, no co ja zrobię, że przeszło.
No nie znam, ale ich pilnować.
Dobra. Także w takim momencie, w takim to bądź razie kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy Was na kolejny. I do zobaczenia. Cześć, żegnam się ja Przemko, żegnam się Tomo.
Cześć, siemano.
KRZYCHU ŚLĄZOK. No i Brodacz.
Na razie chodzi.
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Some people dream of success while you're going to wake up and work hard at it. Nothing is impossible. You should get to the point where anyone else would quit, and you're not going to stop there. No, what are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it! Do it!